W łonie rodziny Gambino panowała niezgoda, bowiem jej część, ta z Manhattanu, widziała na miejscu Carla jego wieloletniego zastępcę, Nila della Croce'a, zaś odłam brukliński popierał Castellano.
The rest of the family felt that Aniello Dellacroce should be the boss.
Reszta rodziny uważała, że ojcem chrzestnym powinien zostać della Croce, lecz wola Carla Gambino była święta, więc szefem został Castellano.
But, of course, Gambino's word was uh, God then, even though he was dead, so they gave it to Castellano.
And my uncle told me there's no guns allowed.
Wuj powiedział mi, że na ceremonię nie wolno będzie wnosić broni, lecz na wszelki wypadek przyklei pod blatem kuchennego stołu pistolet.
He said, but I'm gonna tape a pistol under the kitchen table. He said, if you hear any shooting, he said, kill everybody that runs out of my door.
Więc jeżeli usłyszę strzelaninę, mam zabić każdego, kto wybiegnie z domu, bo nasi chłopcy będą już martwi.
Because all three of our guys would be dead already. It lasted maybe only fifteen, twenty minutes.
Uroczystość trwała około dwudziestu minut i odbyła się bez incydentów.
They left without incident. And I heard a knock on my door, and I buzzed my uncle up.
Później wujek przyszedł do mnie i powiedział, że Paul jest od dzisiaj szefem.
And he sat in the living room. And uh, he told me, he said, we make Paul the boss tonight.
Gdy Castellano został głową rodziny, Montiglio znalazł się jeszcze bliżej ośrodka władzy i wkrótce mógł zajrzeć do samego jądra ciemnego świata mafii. Jego wuj Nino Gaggi wyznaczył mu cel – ochronę jego interesów w rodzinie Gambino poprzez baczne obserwowanie działalności żołnierzy mafii, którymi dowodził Roy DiMeo.
He wanted somebody who was close to him, someone he could trust, to keep an eye on the DiMeo crew to make sure that they weren't cheating him or were forwarding up all the money that they were supposed to send.
Chciał mieć kogoś, komu mógł zaufać, kto by pilnował, żeby ludzie DiMeo nie oszukiwali i przekazywali wyżej całość pieniędzy.
Well, on Friday nights, I'd have to go collect the, uh, money for uh, Roy DeMeo for my uncle.
Tak więc w piątkowe wieczory chodziłem do Roya DiMeo po pieniądze wuja. Kwoty były naprawdę różne.
<clears throat> It would range anywhere between a hundred fifty and two hundred thousand sometimes uh, per week.
Od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy dolarów tygodniowo. Nazywałem to miejsce hotelem z horroru.
And um, I used to call the place the Horror Hotel.
Kwatera główna DiMeo mieściła się w apartamencie usytuowanym nad restauracją Gemini Lounge. Grupę żołnierzy tworzyli zabójcy i zawodowi złodzieje samochodów. Wśród nich był Chris Harvey Rosenberg.
Someone who was marked for death would walk down a long corridor, and as soon as he reached a small anteroom, Chris Harvey Rosenberg, dressed only in his underwear, would jump out and stab him in the heart.
Ktoś skazany na śmierć musiał przejść długim korytarzem. Gdy tylko doszedł do małego przedpokoju, atakował go ubrany tylko w bieliznę Chris Rosenberg i wbijał w serce sztylet.
He never liked to get his clothes dirty, so he would always strip into his underwear.
Chris nie chciał zabrudzić ubrania, więc zawsze przed robotą rozbierał się do bielizny.
At the same time, Roy DeMeo would kind of glide across the room with a silencer equipped pistol and shoot the victim right in the head and wrap a turban or a towel around his head in the form of a turban to stop the blood from spurting all over.
Jednocześnie pojawiał się Roy DiMeo z pistoletem, wyposażonym w tłumik i strzelał ofierze w głowę, owijając ją zaraz potem ręcznikiem, by wszystkiego dookoła nie zakrwawić.
They loved killing.
Kochali zabijać.
That's what they did. I mean, they loved it.
Uwielbiali to. Już na pierwszy rzut oka wiedziałem, że w ostatnim tygodniu nikogo nie zabili, bo byli tacy smutni i załamani.
Um, I, you know, I could walk in and tell when they didn't kill anybody that week because they all had long faces and they were all depressed, you know. And other times, I walked in one time on a Friday night to pick up the, uh, the money for my uncle.
Innym razem, gdy przyszedłem po pieniądze dla wujka, zauważyłem, że drzwi do łazienki są uchylone, a nad wanną wiszą do góry nogami dwa ciała z poderżniętymi gardłami.
And the uh, bathroom door was ajar, I guess about two feet, and there were two bodies hanging in there with their throats cut upside down.
W tym czasie chłopcy raczyli się pizzą i hot dogami.
During this period of time, the crew would occasionally send out for pizza, hot dogs, and eat.
And we were all sitting there eating spaghetti and meatballs.
Przyłączyłem się do posiłku i przy spaghetti zapytałem Roya, kim byli ci dwaj w łazience.
And uh, I looked at Roy DeMeo, and I said,
Odpowiedział, to takich dwóch palantów.
who were they in the in the shower?
Ale oni nie byli zaproszeni na kolację.
He said, ah, two jerk-offs. He says, but they're not staying for dinner.
And then they would begin to saw the body into nine pieces, uh, pack it up in small boxes, uh, wrap them up, and leave them out for the garbage the next day.
Później poćwiartowali oba ciała. Zapakowali do małych pudełek i wyrzucili do śmietnika.
And they would come and pick up the dumpster and bring it to the fountain there in the dump.
Następnego dnia rano opróżniono kontener. Jego zawartość wywieziono na wysypisko.
And within a matter, I mean, this is New York City, so within a matter of three, four hours, you had thirty tons of garbage on top of the bodies.
I po kilku godzinach zwłoki przysypane były trzydziestoma tonami śmieci z całego Nowego Jorku.
The theory was that if there's no bodies, there's no murder, and there's no prosecution.
Prawo mówiło, że jeśli brakuje trupa, to nie ma morderstwa, a więc nie ma sprawy. Nie. Ogromna struktura władzy zbudowana dzięki politycznej korupcji umożliwiła mafii opanowanie dwóch krajów. Ograniczenie ich potęgi zajęło organom ścigania szereg dziesięcioleci.
It took a long time to really get an understanding of how the families were organized, who the leadership was, how they were able to infiltrate businesses, what the financial structure of the Cosa Nostra was, uh, and exactly how they operate.
Wiele czasu zajęło zrozumienie, jak zorganizowane są rodziny, kto im przewodzi, w jaki sposób kontrolują świat biznesu, jaka jest finansowa struktura Cosa Nostry i jak ona działa. Ta chwila nadeszła dopiero w latach osiemdziesiątych, kiedy to zmieniono przepisy i umożliwiono stawianie przed sądem całych rodzin. Wtedy też członków syndykatu objęto programem ochrony świadków, gwarantującym bezpieczeństwo tym wszystkim, którzy gotowi byli zaryzykować życie i zeznawać przeciwko mafii.
We were able to develop witnesses that agreed to betray the trust, the oath that they allegedly took within the Cosa Nostra.
Mogliśmy wreszcie pozyskać świadków, gotowych zdradzić zaufanie mafii i złamać złożoną przysięgę milczenia.
And that has probably meant more as the honor of being a made member of, of, of Cosa Nostra than, than anything else.
Dzięki temu udało nam się umniejszyć honor, za jaki uważane było bycie członkiem Cosa Nostry.
I mean, they wouldn't have convictions before people like us that were in and seen it and did it.
Nikogo nie udałoby się skazać, gdyby nie tacy jak my. Ludzie, którzy byli w organizacji, widzieli, jak ona działa i zgodzili się o tym opowiedzieć.
Io non, non mi sentivo né un traditore perché ero stato io tradito.
Nie czuję się jak zdrajca, bo to mnie zdradzono.
W osiemdziesiątym czwartym roku sycylijska mafia została poważnie osłabiona. Tommaso Buscetta zdecydował się mówić, ponieważ najbliżsi członkowie jego rodziny padli ofiarą gangsterskich porachunków. Buscetta uznał, że tego rodzaju akty przemocy sprzeczne są z prawdziwym honorem mafii i poczuł się zwolniony z przysięgi milczenia. Decyzja jego oraz tych, którzy poszli w jego ślady, stanowiła punkt zwrotny w walce z zorganizowanym światem przestępczym. W rezultacie wielkich procesów we Włoszech i w Ameryce osądzono i skazano więcej wysoko postawionych członków mafii niż kiedykolwiek przedtem.